Siemano, ja jestem Kamil i witam Cię na kanale Wzorowa Matematyka. Dzisiaj naszym tematem będzie rozwiązywanie równań metodą równań równorzędnych. W skrócie jest to bardzo prosty temat i tak naprawdę to jest zwykłe rozwiązywanie równań. Przytoczę Wam dzisiaj kilka definicji, kilka twierdzeń, których powinniście się nauczyć oraz porobimy sobie kilka zadanek. Zadanka będą naprawdę fajne, ciekawe, a przede wszystkim takie, które Wam się mogą przydać, także polecam się skupić. A jeśli odcinek Wam się spodoba, to fajnie by jakbyście zostawili tą łapę w górę i suba tam na kanale. No, ale serio zostawcie, bo to naprawdę pomaga w rozwoju kanału, szczególnie na samym początku. I co, oczywiście tak samo zapraszam na mojego Instagramka, socialki i wszystkie inne też są tam podane na dole w opisie, linki oczywiście. A jeśli macie jakieś sugestie, jakieś, nie wiem, uwagi albo po prostu czegoś nie rozumiecie, no to sekcja komentarzy jest dla Was. Postaram się całą przeczytać, odpowiedzieć i nie będzie z tym żadnego problemu. E, także co, my powoli będziemy mogli przechodzić właśnie do omówienia sobie teorii. Zaczniemy sobie od pierwszej definicji, czyli definicja o tym, czym w zasadzie są równania równorzędne. Brzmi ona następująco. Dwa równania określone w tej samej dziedzinie są równoważne wtedy i tylko wtedy, gdy mają takie same zbiory rozwiązań w tej dziedzinie. Nic skomplikowanego, w zadaniach będzie to jeszcze prostsze. Istnieje tutaj kilka tak naprawdę również twierdzeń, które właśnie mówią nam o przenoszeniu stronami, o redukowaniu wyrazów podobnych i tak dalej. Nie jest to w sumie ważne, w sensie twierdzenia nie są ważne, bo żeby to robić, to jest to bardzo ważne, ale to nie będziecie mieli z tym żadnego problemu. E, także co? Także lecimy sobie powoli z zadankami, zadanka będą naprawdę proste, także pojmiecie je wszystkie bez żadnego problemu. Ok, także ja już sobie równanie wypisałem. Od czego należy zacząć? Oczywiście zaczynamy od określenia dziedziny tego równania. Także wypisujemy sobie, że dziedzina i tak, wiemy, że x plus trzy musi być różne od zera oraz x tak samo musi być różne od zera. Czyli x jest różne od minus trójki i x jest różne od zera. To znaczy, że x należy do zbioru liczb rzeczywistych, odjąć minus trójkę i zero. Dokładnie. I to jest dziedzina właśnie naszego równania. Chodzi o to, że po prostu mianowniki są różne od zera, dlatego właśnie coś takiego musimy wypisać. I tak, teraz właśnie a propos tych mianowników, to należałoby je sprowadzić właśnie do wspólnego mianownika, w sensie całe to wyrażenie. I w jaki sposób możemy to robić? Istnieją dwa sposoby, jak można rozwiązać to równanie. Pierwszy sposób byłby taki, że po prostu mamy dwa przez x plus trzy równa się e, minus jeden przez x i teraz mnożymy to e, po prostu tak jak w chemii to było, że, że wiecie o co chodzi, że dwa x równa się minus x plus trzy, tutaj oczywiście nawias i w ten sposób też można to rozwiązać. To, to jest pierwszy sposób. Wydaje mi się, że do tego łatwiejszy, ale no naprawdę jest warto umieć po prostu sprowadzić wszystko do wspólnego mianownika. Także skoro już zacząłem, to myślę, że ten sposób mogę kontynuować na razie, ale później ten drugi Wam tak samo pokażę. Czyli dwa x równa się minus x minus trzy trzy x równa się minus trzy, x równa się minus jeden. Ok, wszystko jest git, wszystko działa, to jest nas, nasz wynik. E, zacznijmy, że to był powiedzmy pierwszy sposób i teraz Wam pokażę drugi sposób. Czyli tak, e, przejdźmy sobie dalej od tego właśnie wychodzimy. Jest dwa przez x plus trzy plus jeden przez x równa się zero. I w jaki sposób możemy zrobić to, żeby te równania miały te same mianowniki? Także najmniejszym tutaj wspólnym mianownikiem będzie mianownik x, otwarty nawias, x plus trzy. Żeby to zrobić, to po prostu wpisujemy dwa x przez x, x plus trzy. Zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego tak dokładnie to będzie. Plus i właśnie skoro chcemy mieć taki sam mianownik dla tej drugiej części, to tutaj wpisujemy x plus trzy. Generalnie jest to razy jeden razy to, ale no wiadomo, to nie ma sensu po prostu tego pisać. Tylko teraz, żebyście to widzieli, x, x plus trzy równa się zero. Teraz już po prostu możemy bez problemu to wyrażenie dodać, skoro te mianowniki są takie same. I generalnie w jaki sposób ja wiem, że, że to będzie właśnie ich wspólny mianownik. Tutaj do tej dwójki musimy dopisać x, wtedy nam powstanie x tutaj na dole, a do tutaj jedynki musimy wstawić x plus trzy i wtedy x plus trzy nam dojdzie tak samo na dół do mianownika. Dlatego, że po prostu jeśli mamy taką powiedzmy dwójkę przez x plus trzy, no nie, to, to jest to to samo, jest to to samo, co dwa x przez x, x plus trzy. Dlatego, że to jest jakby, jakbyśmy pomnożyli razy jeden, dlatego, że ten x może nam się tutaj po prostu skrócić i jakby tego nie było, ale żeby uzyskać właśnie wspólny mianownik, no to jednak ten x się tutaj przyda, czyli teoretycznie to mnożymy razy jeden, bo mnożymy razy x przez x, czyli x trafia nam zarówno do licznika, jak i do mianownika. Mam nadzieję, że to rozumiecie, a teraz przechodzimy tutaj dalej, czyli jest dwa x plus e, x plus trzy, już z drugiego tego ułamka i zapisujemy to właśnie pod wspólną kreską ułamkową x, x plus trzy e, równa się zero. Teraz, e, skoro dziedzina jest określona i wiemy, że x należy do r minus minus trzy i zero, czyli to się nie może tyle równać, to znaczy, że mnożymy razy właśnie ten mianownik. Teraz wiemy, że jest trzy x plus trzy równa się zero, dlatego że wyrazy podobne, czyli dwa x plus x dodałem. Wiemy, że trzy x równa się minus trzy, wiemy, że x równa się minus jeden. I tak, pomyślicie, oczywiście wybieram sobie ten sposób tutaj, dlatego że jest on łatwiejszy, no aczkolwiek wiadomo, czasem może być tak, że będzie trzeba znaleźć wspólny mianownik, jeśli chodzi o trzy ułamki. I jeśli chodzi o trzy ułamki, no to już przenieść stronami to będzie po prostu ciężej, żeby, żeby sobie je pomnożyć i tak dalej. Więc wtedy już ten wspólny mianownik będzie trzeba potrafić znaleźć, dlatego warto tak samo umieć go znajdować, jeśli chodzi o niewiadome. No i przechodzimy sobie do kolejnego zadanka. Kolejnym zadankiem będzie zadanko jeden kropka sto szesnaście, myślę, dlatego że jest to po prostu troszkę, troszkę cięższe.
e, rozwiązywanie równania. Ok, przykład H, ja sobie go oczywiście wypisałem. Zaczynamy ponownie od określenia dziedziny. Eee, I w ogóle sorry, bo tą dziedzinę zauważyłem, że za każdym <laughs> razem piszę tam w miejscu, gdzie jest kamerka, bo mi jest tam po prostu wygodniej pisać w prawym górnym rogu. Dobra, ale tutaj możemy od razu napisać, że dziedziną będzie zbiór liczb rzeczywistych, dlatego że po prostu żadnej niewiadomej, czyli żadnego x w mianowniku nie mamy. I tak, co należy teraz zrobić? Dużo osób takie zadania robi w różny sposób. Ja zacznę jednak od najpierw uproszczenia trochę licznika i, i, i zrobię to w ten sposób, że skoro widzimy, że tu jest x plus cztery minus x przez trzy, to możemy równie dobrze zapisać to w postaci, że jest to trzy x plus cztery minus x przez trzy i przez pięć. Ok, także możemy to zapisać w takiej postaci, dlatego że wiemy, że skoro x stoi przed ułamkiem, a właśnie w tym ułamku, w mianownikiem tego licznika naszego jest trójka, a x nie ma pod tym ułamkiem, w tym ułamku w sensie, to znaczy, że musimy tak samo znaleźć wspólny mianownik w tym liczniku naszym. No i tym wspólnym mianownikiem wiadomo, że będzie trójka, także tego x jeśli pomnożymy razy trzy i wrzucimy pod ten, pod ten właśnie ułamek, no to to wszystko będzie się zgadzało i wszystko będzie git, więc możemy to zapisać w taki sposób. I jak ktoś to potrafi, to sorry, że to tłumaczę w taki sposób, no ale wydaje mi się, że tłumaczę to najprościej po prostu jak się da, żeby te osoby, które tego nie ogarniają, tak samo to zrozumiały, nie? I to samo sobie robimy właśnie po tej drugiej stronie, po prawej stronie tego równania. W tym liczniku tego głównego licznika będzie pięć x minus x i uwaga, skoro jest minus przed całym ułamkiem, to oznacza, jakby tutaj był nawias, no nie? Eee, a skoro tutaj jest nawias, to znaczy, że minus x jest normalnie, ale jest już plus pięć, no nie? Wiecie, o co chodzi? Dlatego, że tutaj jest znak minus. Eee, no, także, także myślę, że wiecie, o co chodzi. I, i teraz jest tutaj przez pięć, a tutaj jest przez trzy. I teraz pokażę Wam coś, o czym bardzo możliwe, że nie wiedzieliście, bo ja chyba się o tym dowiedziałem dopiero w drugiej klasie. Skoro mamy już to w takiej postaci, oznacza to, że tą trójkę, która jest tutaj, zrzucamy sobie do mianownika, a tą piątkę, która jest tutaj, tak samo sobie zrzucamy do mianownika. I w ten sposób od razu też uproszczę licznik. W liczniku będzie dwa x plus cztery przez i właśnie trzy razy pięć, czyli przez piętnaście. Jest to bardzo proste, prawda? To sobie można właśnie w ten sposób zrzucić do mianownika, a tutaj upraszczamy sobie również licznik, czyli będzie cztery x plus pięć przez piętnaście. E, sorry, skoro mamy te same mianowniki, to znaczy, że albo te mianowniki po prostu możemy uprościć sobie stronami, bo od razu to widzimy, albo ewentualnie tak samo dla bezpieczeństwa możemy napisać razy piętnaście i to jest właśnie obustronne mnożenie razy piętnaście. E, jako że kończy mi się ta tablica, to po prostu zrobimy sobie dalszą część tutaj, czyli dwa X plus cztery równa się cztery x plus pięć. Z tego przenosimy właśnie stronami. Z tego widzimy, że będzie minus dwa x równa się jeden i to od razu napiszę, że x równa się minus jedna druga. Tak, x równa się minus jedna druga. Widzimy, że zbiorem wartości jest zbiór liczb rzeczywistych. W sensie dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych, przepraszam. No, także x równa się minus jedna druga i to jest jedyne rozwiązanie właśnie tego równania. Także co, kolejne zadanko w tym odcinku? E, zrobimy sobie zadanko jeden kropka sto dziewiętnaście, przykład H. Ok, także przykład H z tego zadanka. Dane jest równanie z niewiadomą x. Wyznacz wartość liczby a, dla której podana obok równania liczba jest jego rozwiązaniem. Ok, chodzi w tym o to, że x równa się jeden jest właśnie rozwiązaniem całego tego równania. I po podstawieniu za każdy x w tym równaniu jedynki, wreszcie wyjdzie nam ta niewiadoma a. Także do tego sobie przystąpimy. Na początku musimy oczywiście wyznaczyć dziedzinę. Także dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych, dlatego że żadnego x-a, znaczy x jest nawet podany, więc, więc i tak po prostu ta dziedzina jest z góry określona od samego początku. I tak, co warto zauważyć, co tutaj należy zrobić w tym wszystkim? Wiemy, że mianownikami są liczby sześć, cztery oraz trzy. Skoro sześć, cztery oraz trzy są mianownikami, to musimy z jednego z poprzednich odcinków znaleźć najmniejszą wspólną wielokrotność. Najmniejszą wspólną wielokrotnością tych właśnie mianowników jest liczba dwanaście, tak, dlatego że e, no po prostu zarówno trzy, zarówno cztery, jak i sześć są dzielnikami liczby dwanaście. Czyli możemy sobie pomnożyć to po prostu razy dwanaście stronami. W ten sposób mamy dwanaście razy, e, za x już będę podstawiał wszędzie jedynki jak coś. dwanaście razy a minus pięć przez sześć plus e, jeden plus a przez cztery i też dwanaście razy i tak dalej, równa się. E, tutaj no bez sensu pisałem to dwanaście, dlatego że wiem, że to jest dwa, a to jest jeden, a tutaj jest to trzy i to jest jeden, dlatego tutaj uwaga, uwaga, e, jest pięć minus e, pięć minus jeden i razy ile? cztery razy trzy to dwanaście, trójka nam się skraca, więc zostaje nam tylko cztery, nie? E, minus i tutaj tak samo jest dwanaście, a czwórka jest w mianowniku, czyli minus trzy, e, trzy a minus siedem i jeszcze jest minus x na koniec, czyli jest minus jeden, ale pamiętajcie o tym, że jest minus jeden razy dwanaście, czyli minus dwanaście, bo to jest mnożenie obustronnie wszystkiego. Także wszystko już zostało pomnożone, czyli w ten sposób mamy dwa a minus dziesięć, bo też pamiętajmy o tym, że tu są wszędzie nawiasy, e, więc jak później będziemy mnożyć, to tutaj jest z nawiasami wszystko, e, plus trzy e, plus trzy a, dokładnie, dwadzieścia i nie mam pojęcia, czemu tu jest minus jeden, tylko chodziło, tu miało być minus a, e, więc sorry, jak widzieliście wcześniej ten błąd, no to gratulacje dla was.
minus cztery a minus dziewięć a plus dwadzieścia jeden plus dwadzieścia jeden minus dwanaście. Dokładnie. Teraz możemy sobie uprościć i ogólnie zredukować te wyrazy podobne. Czyli tak, wiemy, że to jest dwa a i trzy a, czyli ogólnie jest pięć a minus siedem równa się, jak to wygląda po tej stronie, jest minus cztery a minus dziewięć a równa się minus trzynaście a. E, tutaj jest plus dwadzieścia, dwadzieścia plus dwadzieścia jeden minus dwanaście. Ok, i ile to jest? E, to jest dwadzieścia plus dwadzieścia jeden, czyli czterdzieści jeden, czyli jest to minus dwadzieścia dziewięć, także sobie to zapisujemy wszystko tutaj. I teraz należy to wszystko poprzenosić stronami. Czyli tak, minus trzynaście, skoro przenosimy na kolejną stronę, czyli musimy to trzynaście dodać, e, a mogę na Wam napisać w sumie, czyli dodać trzynaście a. E, skoro dodamy trzynaście a, to tutaj będzie osiemnaście a, a po prawej stronie nie będzie niczego. Tak samo od razu e, możemy sobie przenieść tą siódemkę na drugą stronę. I sorry, tutaj jest minus dwadzieścia dziewięć napisałem, a powinno być plus dwadzieścia dziewięć. E, tak samo siódemkę możemy przenieść na drugą stronę, a tu już nie będę nic pisał. E, to się równa dwadzieścia dziewięć plus siedem. dwadzieścia dziewięć plus siedem to jest trzydzieści sześć. Skoro jest to trzydzieści sześć, to teraz należy to podzielić przez osiemnaście oczywiście. Skoro dzielimy to przez osiemnaście, e, po to, żeby otrzymać samą liczbę a, no to wiemy, że a równa się dwa. I a równa się dwa, czyli dwójka jest tą naszą niewiadomą, którą musimy podstawiać za a i wtedy wszystko jest git dla x równego jeden, pamiętajmy o tym oczywiście. No i co, zostało nam już ostatnie zadanko w dzisiejszym odcinku, także bez przedłużania jakiegoś większego możemy sobie do tego zadanka oczywiście przejść. E, I będzie to zadanko, uwaga, uwaga, jeden kropka sto dwadzieścia jeden. Polecanko Wam się oczywiście już wyświetla na tablicy i zrobimy sobie z tego zadanka przykład B. Czyli tak, wyznacz cztery kolejne liczby naturalne nieparzyste, których suma wynosi sto dwanaście. W jednym z poprzednich odcinków poz-, podawałem Wam wzór na liczbę nieparzystą i ten wzór to jest, e, dwa k plus jeden. E, przykład B oczywiście. dwa k plus jeden to jest wzór na liczbę nieparzystą, dlatego że cokolwiek nie podstawicie za liczbę, za literkę, przepraszam, za literkę k, to i tak będzie liczba nieparzysta, dlatego że jest dwójka przed k, czyli jest to wielokrotność dwójki, a wszystko pomnożone razy dwa będzie parzyste, a skoro dodamy do tego nieparzystą liczbę jeden, no to wtedy już będzie liczba na pewno nieparzysta. Czyli od razu sobie dodajmy tak, e, suma wynosi sto dwanaście, czterech liczb, czyli jest dwa k plus jeden plus dwa k plus ile? Uwaga, zgadujcie, kolejna liczba nieparzysta. dwa k plus trzy, dlatego że dwa k plus dwa było parzyste, plus, e, dwa k plus, oczywiście tutaj będzie pięć, plus dwa k plus siedem. No i tak, to jest oczywiście pierwsza liczba nieparzysta, to jest oczywiście nasza druga liczba nieparzysta, to jest, sorry, druga, to jest nasza trzecia liczba nieparzysta, ok, i to jest właśnie nasza czwarta liczba nieparzysta. I wiemy, że to wszystko równa się sto dwanaście. Także co robimy w tym momencie? W tym momencie oczywiście zajmujemy się uproszczeniem wyrazów podobnych. Czyli tak, mamy dwa k, dwa k, dwa k, dwa k. Wszystko to jest dodane, także ogólnie jest osiem k plus ile mamy właśnie pojedynczych? jeden plus trzy, czyli cztery, plus pięć, czyli dziewięć, plus siedem, czyli szesnaście. Plus szesnaście równa się sto dwanaście. Ok, eee, no nawet rymuję generalnie. Czyli osiem k równa się, od tego oczywiście odejmujemy szesnaście, skoro odejmujemy szesnaście, to będzie dziewięćdziesiąt sześć. E, I skoro to jest dziewięćdziesiąt sześć, a osiem razy dziesięć to jest osiemdziesiąt, no to podzieląc przez osiem będzie to dwanaście, czyli k równa się dwanaście. I tak, k równa się dwanaście, no to teraz możemy zająć się wypisaniem też tych wszystkich naszych e, liczb, liczb, liczb pierwszych, które, które mieliśmy wypisać, czyli pierwsza to jest dwa k plus jeden, e, czyli to jest dwa razy dwanaście plus jeden, czyli to jest dwadzieścia pięć. Jak widzicie, wszystko się zgadza. To jest nasza pierwsza liczba nieparzysta. Druga, no to oczywiście będzie po prostu każda kolejna liczba nieparzysta jest o dwa większa, żeby znowu była liczbą nieparzystą. To od razu wpiszę, że to jest dwadzieścia siedem, trzecia to będzie dwadzieścia dziewięć, a czwarta nasza, no to będzie oczywiście trzydzieści jeden. E, także, kochani, to by było całe zdanko. Zapamiętajcie sobie ten wzór, że dwa k plus jeden to jest wzór właśnie na liczbę nieparzystą, bo to ma odniesienie po prostu zawsze i wszędzie w matematyce, zawsze się to przyda. To był właśnie cały dzisiejszy odcinek z rozwiązywania równań metodą równań równorzędnych, równoważnych, sorry, nierównorzędnych, no równoważnych. E, także co, jak się podobało, jak się czegokolwiek nauczyliście, no to, to fajnie, bo jakbyście zostawili tą łapę w górę. No liczę na to, musisz zostawić tą łapę w górę, mordo. I, i suba tam na kanale też super by było, nie? Do tego zapraszam na Instagramka, wyświetla się tam właśnie link w opisie, jest oczywiście. Yy, I co? I oczywiście sekcja komentarzy, jak czegoś nie rozumiecie, no to jest dla was. Ja dziękuję ślicznie za oglądanie, to by było na tyle i widzimy się już za kilka dni. Także co, siemano, ja lecę.